Omówimy jeszcze inny obiekt dostępny w systemie sprzedaż usług. Obiekt ten zawiera funkcje używane przez operatorów działu sprzedaży usług. Program może korzystać z dowolnych zasobów zawartych w generatorze aplikacji. Współpraca na przykład z działem księgowym lub technicznym przy obsłudze sprzedaży wymaga ustalenia ścisłych procedur. System wspiera wszystkie założenia organizacyjne w firmie, także przez zdefiniowanie pulpitów dla operatorów, które zawierają zakres czynności dla pracowników. Tu operator otrzymał kilka zadań: fakturowanie, podgląd na rozrachunki z klientem, prezentowany blok kodu podłącza jeden z zasobów. Tu znany już element do wyszukiwania danych. Do systemu można dodać również zapytania do serwerów internetowych, na przykład mapy Google. Okno kartoteki usług jest podzielone na dwa pasma. Pierwsze zawiera informacje o kliencie, a każdy rekord zawierający dane klienta posiada wszystkie informacje o usługach. System zawiera jeszcze dwa inne sposoby prezentacji danych o usługach, używane w zależności od indywidualnych przyzwyczajeń lub potrzeb. To znaczy prezentacja wszystkich usług w korespondencji z kontrahentem oraz usługi rozliczające i podrzędne, na przykład licznik lub liczniki główne i podliczniki.
Menu generatora aplikacji w postaci sieci hierarchicznej zawierającej aplikacje zawiera też magazyn dokumentów. Każdy z tych obiektów może zostać dodany do prezentowanego wcześniej obiektu. Prezentujemy jeszcze kilka przykładów zawartości metod do obsługi sprzedaży. Pokazujemy także metody zawierające współpracę z procedurami dołączonymi do serwera S Q L. Aby korzystać z procedur dołączonych do serwera S Q L, należy użyć funkcji call oraz podać nazwę procedury i jej parametry. Bardzo pożądaną rzeczą są prezentacje graficzne danych, a w szczególności sprzedaży. Każde zadanie może być przez operatora sparametryzowane. System generatora aplikacji zawiera generator raportów graficznych. Kreator wykresów umożliwia utworzenie prezentacji graficznych, które mogą być drukowane wraz z danymi w formie tabelarycznej.
Na koniec jeszcze kilka elementów związanych z czynnościami administracyjnymi generatora aplikacji. Tu prezentujemy możliwość wykorzystywania dodatkowych klas i funkcji w generatorze aplikacji, które znajdują się w bibliotekach zewnętrznych. Klasy te dziedziczą z klas podstawowych i są wykorzystywane w systemie generatora aplikacji.